Znajdujemy się na terenie ośrodka wypoczynkowego Morsko, będącego własnością firmy Malta. W ośrodku mamy zastosowany system solarny, który zapewnia nam ciepłą wodę użytkową zarówno dla celów gospodarczych, jak i dla wszystkich osób przebywających na terenie ośrodka. System u nas zainstalowany jest skonstruowany z szeregu baterii słonecznych umieszczonych na dachu budynku, które odbierają ciepło od słońca w tak słoneczne dni, jak mamy w tej chwili, i przekazują je do zbiorników, które podgrzewają wodę użytkową dla całego obiektu. System składa się z paneli będących zamontowanych na dachu, wymienników ciepła umieszczonych w podpiwniczeniu budynku i układu automatyki, który zapewnia odpowiednie odbieranie ciepła z samych paneli w kierunku do ciepłej wody dla obiektu hotelowego. W okresie, gdy nie ma nasłonecznienia, to dla potrzeb ciepłej wody musi pracować nam kocioł olejowy o mocy około 100 kW, dlatego już ewidentnie tutaj widać, że temat jest korzystny i po prostu nie zużywamy oleju opałowego. Tą energię mamy praktycznie darmową. Jednocześnie można zaznaczyć, że brak pracy kotła olejowego to się wiąże ze zmniejszeniem ilości emisji CO2, o której teraz bardzo dużo się mówi, i automatycznie oszczędzamy nasze środowisko tutaj, gdyż nie tworzymy spalin, które nam się przemieszczają wzdłuż tego ładnego ośrodka. Poza tym jest użyty system wentylacji z rekuperacją, który zapewnia nam do minimum ograniczenie mocy cieplnej usuwanej z budynku na cele wentylacyjne, czyli ciepło, które usuwamy raz ze zużytym powietrzem, jest odbierane przez powietrze wchodzące do wnętrza obiektu. Śląski Portal na Rzecz Innowacji jest dobrym rozwiązaniem, gdyż umożliwia nam wymianę informacji i doświadczeń pomiędzy firmami, które pracują i działają na terenie Śląska i Zagłębia.